Witamy serdecznie. Dziś mamy 7. dzień lipca 2023. Okazujemy cierpliwość. Sosnowiec, Kongres Świadków Jehowy. Przyjechaliśmy. No i dajemy karteczki, słowo pisane, żeby przeczytali sobie w domu i poznawali
To co, wejdziemy do bramy, weźmiemy program tam w środku, nie?
Słowo Boże. No, bo głównym tematem Biblii, Słowa Bożego jest Królestwo Chrystusa Króla. Nie Jehowy, bo Jehowa jest z Ameryki. O, patrz, tam na powietrzu siedzą. Przybliżymy. Trochę tu stać?
Aha.
No a Jehowa mieszka w Ameryce, a my,
Jesteśmy na tym miejscu. Właśnie to jest prywatne, świadkowie sobie wybudowali takie centrum kongresowe.
aby błogosławić.
Mamy przekład od świadków. Także ta organizacja jest 8 milionów na całym świecie i oni pozbawili Chrystusa wszelkich tytułów, a Chrystus jest jedynym Bogiem prawdy dla rodzaju ludzkiego, bo jego ojciec, ale nie Jehowa amerykański, przekazał mu wszystkie błogosławieństwa, cześć i chwała. Dlatego Chrystus jest najważniejszy, a świadkowie odebrali mu ojcostwo, boskość, królestwo. Na strażnicach mają Królestwo Jehowy. Strażnica zwiastuje Królestwo Jehowy, czyli Królestwo Jehowy będzie im zabrane,
Albo już królują bez nas.
a Chrystus właśnie przychodzi podbierać owce rozproszone z tego świata. To są dzieci Chrystusa, Hebrajczyków 2:13. No bo Ojciec Chrystusa mu przekazał wszystko, a teraz Chrystus stał się naszym Ojcem Prawdy za Adama, 1 Koryntian 15 rozdział 20-23. No w niebie są dwie osoby boskie, ale pośrodku jest baranek, objawienie 7:17 i baranek nas pasie tą prawdą czystą, Efezjan 4, 20-24, Jana 4 rozdział 14 werset. To jest ta czysta prawda poprzez wiarę, co otrzymała Samarytanka. Bo świadkowie jako są powołani, tak samo Watykan są powołani, ale Chrystus teraz wybiera i nas wybrał jako pierwszych i mamy klucze do królestwa.
Dla wybranych, bo w duchu prawdy, Jana 4 rozdział 20-24, w prawdzie jest zbawienie Chrystusowej prawdzie w miłości Jego, co Bóg złączył. Wszystkie religie chrzczą chrztem Janowym wodnym na Jana Chrzciciela i nie mogą zrozumieć, jak faryzeusze, że Chrystus przychodzi w czasie prawdzie i przez Jego uczniów, którzy mają czyste serca, Mateusz 5, 5, 8 i 24, 31, jako nie pionierzy, tylko anioły. Żyjemy w takim czasie, objawienie 25 rozdział, 5, 6 werset, że zasnęły wszystkie te religie, adwentyści, baptyści, świadkowie Jehowy, czyli dali się zakłamać. W Łukasza 22, 31, Szymonie, Szymonie, szatan wyprosił, żeby was przesiać jak pszenicę. I Chrystus dopuścił, bo Chrystus chce, żeby wyłącznie całym sercem go wielbić Chrystusa, bo jest On prawdziwym Bogiem. 1 Jana 5,20, Galacjan 3,20, nie ma pośredników. A to jest widzialna organizacja Świadków Jehowy. A dzieje apostolskie mamy świadkami Chrystusa być, bo przez wiarę wierzyłem, dlatego przemówiłem. Jest raj, nie?
No.
Piękny raj, nie? Jeszcze też skręcić. Nie będzie tutaj tak.
No, zobacz, jak jest pięknie, jak jest wszystko zadbane, poprzycinane.
Ci, co mają plakietki, to wiadomo, no i krawaty.
Jak mają plakietki, to oni są
Albo idziemy tam i z tamtej strony posłuchamy, może mają te...
no z tyłu. Tu, z tyłu i tam
Tutaj, ten.
Po raz drugi Saul wylał ziemię do Dawida. Abiszaj chciał przygwoździć jego włócznią do ziemi. Wydawało mu się logiczne, żeby pozbyć się tego, który tak zawzięcie próbował ich zabić. Dawid nie musiał nic robić. Bóg dopuścił go widzieć, że zrobił to Abiszaj. Czy skorzysta z okazji, żeby usunąć swojego wroga raz na zawsze? Zobaczmy. Przeczytajmy kolejny fragment od 1 Samuela 26:9.
Dawid jednak powiedział do Abiszaja: Nie rób mu krzywdy, bo kto może podnieść rękę na pomazańca Jehowy i pozostać niewinny?
O tym Dawidzie cały czas pałkują. Stary
Powiedział jeszcze: Jako żyje Jehowa, sam Jehowa zada mu cios, albo pewnego dnia umrze śmiercią
Idziemy tu, nie?
No, idziemy, bo już tam coś już rozmowy są.
naturalną, albo zginie w bitwie. Z punktu widzenia Jehowy byłoby to bardzo złe, gdybym podniósł rękę na pomazańca Jehowy.
Spokojnie.
Dlatego proszę, weź włócznię, która jest przy jego głowie, Dzban na wodę i odeszli. Dawid zabrał więc włócznie oraz dzban na wodę, które były przy głowie Saula i odeszli. Nikt niczego nie zauważył i nikt się nie obudził. Wszyscy spali, bo Jehowa zesłał na nich głęboki sen.
Dawid nie wmawiał sobie, że nie byłoby to niczym złym, gdyby Abiszaj rozprawił się z Saulem.
Gdzie
Wiedział, że to Jehowa się nim zajmie.
No widzicie.
Po raz kolejny czekał na Jehowę, aż naprawi on sytuację. Brał pod uwagę, co Jehowa może zrobić w przyszłości. Po cichu powiedział Abiszajowi, że Saul może zginąć w bitwie. Ponad rok później właśnie tak się stało.
Też się w środku, nie? Zobaczysz się.
Lata, w których Dawid żył jako uciekinier, były dla niego stresujące.
A fajnie.
Jednak nigdy nie zniecierpliwił się na Jehowę i robił to, na co pozwalały mu jego warunki.
Myślałem, że Państwo są bardzo nieżyczliwi tutaj.
Na przykład, kiedy mieszkał wśród
No.
I co?
Filistynów, korzystał z okazji, żeby zapewniać
Jeśli chodzi o... Czemu Państwo są tutaj na zgromadzeniu?
Co pan?
Izraelitom ochronę, walcząc z ich wrogami.
Czemu Państwo są na zgromadzeniu tutaj?
A ty czemu jesteś?
Kiedy napotykamy
Zaproszenie.
Dlaczego tutaj?
trudności, również możemy robić
Dlaczego tu jesteś?
Ale z jakiego zboru jesteście?
wszystko, na co pozwalają nam warunki,
Dlatego prawdziwego.
Jakiego?
ufając, że Jehowa zapewni nam ulgę w najodpowiedniejszym momencie.
Rzymian 16:16 jest taki zbór? Jest pokój.
Nie należycie do zboru.
W końcu Dawid został królem
Jak to nie należymy?
Jesteście niemile tutaj widziani.
i panował przez 40 lat.
Ale kto ci powiedział? Powiedz.
Jesteście niemile widziani, proszę
Kto
Pod koniec swojego
odejść od
ci powiedział? Ja ci pokażę, że jesteś.
życia napisał Psalm 37.
Ale nie dotykaj mnie, bo wiesz.
Wpisując ten psalm, Dawid być może
Nie dotykam. Też nie dotykam.
Nie znam się na prawie.
miał w pamięci trzy omówione wydarzenia.
Prosimy opuszczenie obiektu.
Sprawdzamy Rzymian 16:16.
Napisał o cierpliwości, o potrzebie
Czy my nie należymy do zboru?
Prosimy o opuszczenie obiektu.
czekania na Jehowę i o tym, że spełni on
Jesteście tutaj.
No czemu tyle nienawiści?
swoje obietnice.
My nic złego nie robimy.
W tym
Jesteście niemile widziani tutaj.
Czemu tyle nienawiści w tobie?
psalmie znajdujemy zarówno rady, jak i zachęty.
Ale co my ci zrobiliśmy? Jak to znaczy niemile widziani?
Na koniec
Co ja ci zrobiłam?
Co wy tutaj chcecie?
przeczytajmy te natchnione słowa.
Ja chciałam przyjść posłuchać.
Otwórzmy Psalm 37,
Nikomu nic złego nie robię. I
Wy
wersety od 1 do 7.
porozmawiać o Bogu prawdziwym, żywym.
Dam wam chwilę na znalezienie.
czegoś, żeby się czegoś uczepić, żeby się czemuś tam przeciwstawiać.
Psalm 37, wersety od 1 do
Później
A wy...
7.
Z tego zboru
atakujecie braci na wózkach.
Nie denerwuj się z powodu złych ludzi,
jesteśmy. Zbory Chrystusowe. To są.
Gdzie pan ma plakietkę?
Jest plakietka w sercu mam.
ani nie zazdrość złoczyńcom.
Prawo wpisane.
Ale to jest obiekt Świadków Jehowy.
Uschną tak szybko jak trawa, zwiędną
Tak? A to Chrystusa nie wierzycie?
Pan nie należy.
jak młoda zielona roślinność.
Pan nie należy do zboru Świadków Jehowy.
Ale Chrystus mnie wykupił.
Proszę opuścić obiekt.
Ufaj Jehowie i czyń dobrze.
Co? Proszę opuścić obiekt. Czemu mnie zabijasz?
Mieszkaj na ziemi i postępuj wiernie.
Ty jesteś morderca?
Proszę opuścić obiekt.
Rozmawiamy tu. Tu sobie spokojnie, tylko zaczynam program.
Rozkoszuj się Jehową, a On da ci to, czego pragnie twoje serce.
Bo będziemy musieli wezwać policję na to.
Ja jestem Chrystusa, jego synem.
Zdaj się na Jehowę, polegaj na Nim, a On będzie działał na twoją rzecz.
Zbory Chrystusowe. Ja nie jestem Panem, Pan to jest diabeł, a Chrystus jest królem.
Sprawi, że twoja prawość zajaśnieje
Proszę opuścić, nie będziemy dyskutować.
A ty chciałeś tyle
jak świt,
Jesteśmy tak nie. Nie podchodź pan do
nienawiści, żebyś mnie zabił.
a twoja
mnie tutaj.
Żebyś mnie zabił.
sprawiedliwość jak słońce w południe.
Ty nie jesteś królem, ty jesteś fałszywym, ty masz obrączkę. Ale jaką? Zagubionym.
Milcz przed Jehową i Go wyczekuj.
Zagubionym. Komu ty chcesz? Patrz. Przykład Nowego Świata, zbory Chrystusowe. Widzisz?
Odejdź, człowieku, wyjdź za
Apostoł Paweł. Jasne, że wyjdę. Błogosławię was.
Błogosławię cały ten, zostaw ten do domu.
Ja wierzę w Chrystusa, bez żywego. Żarty mi to.
Szanujemy się.
Ja Chrystusem czy żarty? Ale a Jehowa cię uśmierci.
Ja idę za Jehową. Proszę wyjść.
Pokazać ci, że cię uśmierci.
Relacja o Dawidzie upewnia nas, że Jehowa
Patrz, wory Chrystusowe, wyraźnie.
Proszę wyjść, człowieku.
jest z nami, gdy przechodzimy różnego rodzaju próby.
Ci tak zaślepił. Patrz, wory Chrystusowe przekładem tego świata. Proszę nas Rzymian
Nie będziemy
Dlatego zawsze
16, 16.
bo będziemy musieli wezwać policję, was usunę.
ufajmy naszemu kochanemu Ojcu Jehowie.
Nie dotykaj mnie.
Ja cię nie dotykam.
Ja jestem ze statku namaszczony, wiesz?
Z pewnością cieszy nas wiadomość, że to
Tu medal ciebie.
Ja jestem namaszczony ze statku.
słuchowisko jest już dostępne w
To dobrze, to się...
Ciebie skrzeszyłem, nawet nie
serwisie JW.org
To
wiesz o tym.
oraz w
proszę sobie tam...
Mateusz 10:8, wskrzeszam ciebie.
aplikacji JW Library. Mamy jednak prośbę.
Objawienie 20 rozdział, 6 werset.
Proszę opuścić obiekt.
W związku z tym, że niektórzy będą korzystać z programu w
Jesteś królem, błogosławię cię i tych ludzi będziesz ratował, bo oni będą psychicznie.
Wezwiemy policję zaraz.
późniejszym czasie, pozwólcie, żeby
Ty wierzysz w policję?
Tak.
Światowa religia.
dowiedzieli się o tym na swoim kongresie.
Nie da się was tak usunąć, to siłą.
Chrystus nie wzywał policji.
Proszę odejść.
Widzisz, tu na siłowni chodzę.
Dlaczego Jehowa wykazuje się tak wielką cierpliwością w czasie
Siedziałeś na siłowni?
Dobra.
realizowania swojego zamierzenia?
No.
Czy na jego cierpliwość patrzy ciężar?
Teraz.
Proszę skrótem.
Dobra, my idziemy do auta, wracamy.
To ja was odprowadzę.
Posłuchajmy uważnie brata
Wyjście.
Także ci wszyscy 7000 ludzi zginą przez ciebie, bo ty wierzysz w Jehowę
rozdziału który głosi: skłaniając do refleksji przemówienie
Tam macie wejście.
mordercę. Ja ci błogosławię, żebyś się ratował.
zatytułowane Ceń bogactwo Bożej cierpliwości.
I ty masz ich ratować, wiesz?
Człowieku, ja nie będę z tobą dyskutował, bo ty jesteś opętany.
Albo będziesz jak apostoł Paweł Paweł.
Przody.
Nie, ty jesteś opętany, Jehowa cię zamorduje, zobaczysz. Bo on wszystkich uśmierca, to jest morderca amerykański.
Jest naprawdę cierpliwy, nawet kamień potrafi ugotować na miękko.
Ja to ci udowadniam, bo nie mogę kłamać, bo kłamca należą do królestwa Bożego. Widzisz, strażnica Jehowa zabrał Chrystusowi królestwo, bo on złodziejem z Ameryki.
Ta sentencja zamierzona przez Pana pokazuje, jak trzeba mieć dużo cierpliwości, żeby się nauczyć cierpliwości, prawda?
I zobacz, tu Jehowa cię zamorduje, patrz. Niegodziwy jesteś.
Nawet te 3 dni kongresu to będzie świetna szkoła pod tym względem.
Ja nic ci nie zrobiłem. Ale ja jestem, mam spokój Chrystusa. A ty we mnie widzisz kogo widzisz we mnie?
Każdego dnia w naszym życiu mamy sytuacje
Boga nienawiść cię. Ja cię szanuję miłością Chrystusa.
No jesteście niemile widziani, to bo
wymagające od nas cierpliwości.
Ale kto ci powiedział, komu ty służysz?
atakujecie. Tutaj czego?
Pomyślemy o
Ja Bogu.
A ja Chrystusowi.
na przykład wychowaniu dzieci, pracy nad upracownikami, prośbą o
Jakby Chrystus przyszedł z nieba, to też go wyprosisz. Widzisz, ty Chrystus, walczysz jak apostoł Paweł.
Koniec dyskusji, ja z tobą nie będę dyskutował, człowieku.
Szaulu, Szaulu, czemu mnie prześladował? Wiarę ze słuchania, Rzymian
albo
Nie mamy o czym rozmawiać.
10:17.
jeśli nas przeżyło, jeśli chodzi o jazdę samochodem.
No bo nie chcesz słuchać. Nie służ ludziom, bo będziesz przeklęty.
Do wyjścia.
Były próby gdzieś cierpliwości, jak wyjeżdżaliście?
Jeremiasza 17:5. Będziesz przeklęty, jak pójdziesz za człowiekiem. Idź za Chrystusem.